Z nami jest minister infra- infrastruktury Piotr Malepszak. Panie ministrze, ostatecznie. Michał Kołodziejczak mówi, że kolej Konin-Turek na pewno nie powstanie. Mamy różne sygnały. Jak to u pana w ministerstwie wygląda?
Minister Kołodziejczak dobrze mówi, jest dobrze poinformowany. Faktycznie chcemy zrezygnować z tego projektu, ponieważ wzrosły dwukrotnie koszty, ponieważ jest coraz więcej przeciwników, łącznie z samorządem lokalnym i nie chcemy w tym momencie już mówić, że będziemy ten projekt realizować, bo on był bardzo rozciągnięty w czasie i nie miał finansowania, podkreślam, nie miał finansowania na ten zwiększony dwukrotnie koszt. Został źle przygotowany na wstępie. Tam pojawiła się kwota między innymi w takich szczegółach technicznych e, związana z, no, z rozwiązaniami, które byłyby, byłyby zupełnie niewystarczające. Zostało to źle zaprojektowane i to jest też elementem wzrostu kosztów. Dzisiaj mówimy tak, chcemy i rozmawialiśmy też już na poziomie P K P P L K, żeby zakończyć tę umowę na etapie, na etapie tym, który jest tej, tych, tych, ten, ten etap projektowy. Obecnie chcemy to zakończyć, tak żeby już nie iść w kolejny etap tej, tej inwestycji, żeby już nie przeznaczać kolejnych środków. Miliard sto milionów to jest dzisiejszy koszt tej inwestycji. Chcemy takie pieniądze przeznaczać wszędzie tam, gdzie efekt z wydanych pieniędzy będzie znacznie wyższy. To znaczy nie będziemy wozić czterystu pasażerów dobowo, tylko będziemy wozić cztery tysiące czy pięć tysięcy pasażerów dobowo, bo musimy też patrzeć bardzo mocno od strony efektywności.
Czy firma Multiconsult już dostała taką informację, żeby przestali pracować nad tym projektem?
Niebawem firma Multiconsult dostanie taką informację. Mam taką informację z P K P P L K, że będziemy tę umowę kończyć i jesteśmy po rozmowach też z samorządem lokalnym, z marszałkiem, że ta umowa będzie zakończona. Co dalej? Bo to jest najistotniejsze. Mhm. Zrobimy to, co powinniśmy zrobić od samego początku, albo to, co już powinno funkcjonować od wielu lat, czyli połączenie Konina z Turkiem powinno być połączeniem eksploatowanym, realizowanym z dużą częstotliwością przez autobusy regionalne. Pojawia się dodatkowy pomysł jeszcze, żeby te autobusy mogły kursować w dłuższej relacji, także z obsługą trasy Konin-Turek-Kalisz. Na razie ten element pierwszy od Konina do Turku z szybką przesiadką na dworcu kolejowym do pociągów jadących do Wrześni i Poznania. To jest to, co chcemy wdrożyć w perspektywie następnego roku, a właściwie to, o czym mówi decydujący o tych, o tych przewozach, organizator takich przewozów, czyli tutaj taki głos, mam bezpośrednią informację z Urzędu Marszałkowskiego i z rozmów P K P P L K z Urzędem Marszałkowskim.
Bo poseł Tomasz Piotr Nowak mówił właśnie o takiej kolei hybrydowej, czyli o tym, że bilet komunikacji autobusowej będzie równoznaczny z biletem komunikacji kolejowej.
No to już są dodatkowe aspekty. Naj, najważniejszy jest ten aspekt czysto infrastrukturalny, bo dobre połączenia to też kwestie taryfowe, biletowe, żeby to były wspólne bilety, żeby naturalnie, gdy jedziemy pociągiem z Poznania do Konina, móc się w ramach tego samego biletu przesiąść do autobusu, który pojedzie do Turku, albo też w ramach współpracy przewoźnika kolejowego z miastem, żeby móc się przesiąść do autobusu miejskiego. To są dodatkowe kwestie, dodatkowe umowy, które zawierają przewoźnicy ze sobą. My dzisiaj mówimy o tej kwestii podstawowej, czyli czy budować infrastrukturę, czy jej nie budować. Dzisiaj jesteśmy, stoimy na stanowisku, żeby tę umowę związaną z, z tym wstępnym projektowaniem zakończyć i skupić się na porządnej, dobrej komunikacji autobusowej.
Czyli mieszkańcy Gozdowa i tam innych miejscowości mogą spać spokojnie. A co z mieszkańcami Patrzykowa? Czyli tej stacji oddanej całkiem niedawno, a potok pasażerski, ministerstwo mówi jedno, a włodarze lokalni mówią co innego, że ten potok jest dużo większy niż ministerstwo podaje.
Jest większy. Faktycznie dostałem informację z, od Kolei Wielkopolskich, że we wrześniu średnio czternaście osób na dobę korzystało z tego przystanku, czyli powiedziałbym, że to jest przyzwoity wynik. Na środki, które tam zostały wydane, osiem milionów złotych, jeśli to w, po pół roku funkcjonowania jest czternaście osób dobowo, spodziewałbym się więcej, bo trzeba też pamiętać, że tam zatrzymuje się ponad dwadzieścia pociągów na dobę, czyli średnio mamy poniżej jednego pasażera na pociąg. To jest słaby wynik, ale ta, ta liczba faktyczna, która została poprawiona przez przewoźnika, jest, jest znacznie lepsza niż te początkowe dane, które ja dostałem od przewoźnika, które mówiły, że tam raptem w, w całym miesiącu sierpniu i lipcu było kilku pasażerów, a teraz wychodzi na to, że jest kilkunastu pasażerów na dobę i uznajemy to za wynik przyzwoity. Obawiałem się, że Patrzyków jest bardzo słaby, okazał się z przyzwoitym wynikiem, ale są takie przystanki, z których faktycznie nikt nie korzysta. Ta liczba pasażerów na dobę nie, nie przekracza jednej, dwóch osób, czyli to wykorzystanie jest bardzo słabe i takim, no, takim inwestycjom musimy się przyjrzeć. Trzeba pamiętać, że my operujemy, posługujemy się, wydajemy publiczne pieniądze, pieniądze podatników. I jeśli coś jest robione bez żadnych analiz, to z reguły okazuje się inwestycją o dużej, o niskiej efektywności i, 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 są, i są, jest wiele wątpliwości co do takiego wydawania pieniędzy publicznych.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Witold Michalak.
Dziękuję.